tego dochodu, który znamy z podatku C I T albo też z księgowości, to jeszcze za chwilę wyjaśnimy. Natomiast trzymajmy na razie z tyłu głowy, że musimy dla całej jurysdykcji, czyli w przypadku Polski dla całej Polski, ustalić w sumie dla wszystkich spółek sumy dochodów, odliczamy sumy wszystkich strat tych spółek w Polsce i w ten sposób ustalamy ten tak zwany kwalifikowany dochód. Tu jeszcze było pytanie w czacie, jak należy zrozumieć jednostkę dominującą najwyższego szczebla. Więc co do zasady są, są to podmioty, które konsolidują całą grupę i które same nie są już przez nikogo konsolidowane, bo oczywiście są sytuacje, gdzie dany podmiot konsoliduje na przykład też polskie, polską część grupy, natomiast jeszcze na wyższym poziomie dalsza konsolidacja, więc jak dojdziemy do takiego poziomu, jak nie ma dalszej konsolidacji, to wtedy według tej definicji powinniśmy dojść do jednostki dominującej najwyższego szczebla. Jest to na tyle istotne, że ten akurat ta jednostka jest kluczowa zarówno jeśli chodzi o potencjalne obowiązki compliance'owe, ale też jeśli chodzi o samą płatność podatku. Jest to ten podmiot, który w domyśle płaci za całą grupę, chyba że mamy pewne wyjątki, a o tych wyjątkach też wkrótce będziemy opowiadać. Jeśli chodzi o takie bardziej szczegółowe pytanie, czy już fundusze mają być na, na górze grupy, to pozwolę sobie to zaparkować i albo wrócić na końcu, albo po webinarze, żeby teraz też powiedzmy bardziej takie ogólne tematy zaadresować i żebyśmy też zdążyli w ramach tej pozostałej godziny jeszcze te pozostałe tematy, które mamy na dzisiaj zaplanowane, z Państwem na spokojnie i, i sensownie omówić. Więc mamy w pierwszej kolejności uwzględniony ten dochód. Po dochodzie należy jeszcze ustalić kwalifikowany dochód, e, podatek dla danej jurysdykcji i znowu podkreślam, po pierwsze jest to podatek dla całej jurysdykcji, nie dla danej jednostki i to są w sumie, to jest suma kwalifikowanych podatków dla wszystkich spółek. To pojęcie kwalifikowany podatek również jest nowe i co do zasady jest to o wiele szersze pojęcie niż podatek bieżącego okresu, a nawet szerszy niż, jeśli jeszcze doliczamy do tego podatku bieżącego okresu podatek odroczony, ponieważ te dwa rodzaje podatku znowu trzeba w pewien sposób korygować, zmodyfikować przez kilka, a czasem kilkanaście kroków, jeszcze podkroków, żeby dojść do tych tak zwanych kwalifikowanych podatków. Jak sama nazwa sugeruje, są też podatki, które nie są uznawane za tak zwane kwalifikowane podatki i to ma na tyle znaczenie, i do tego też zaraz wrócimy, że niektóre mechanizmy, które mamy w Polsce, powodują, że ten kwalifikowany, ta suma kwalifikowanych podatków się obniża, przy czym jakby sam dochód zostaje taki sam i takie mechanizmy całkowicie legalne i dozwolone i nawet wręcz promowane jak ulga P plus R albo I P Box albo specjalna strefa ekonomiczna mogą nam spowodować obniżenie tego podatku kwalifikowanego i w dalszym ciągu obniżenie tak zwanej efektywnej stawki podatkowej, który jest takim miernikiem, czy koniec końców musimy tu dopłacić ten podatek, czy nie. I właśnie tym samym płynnie przechodzimy do kroku trzeciego, czyli licząc najpierw dochód, a potem podatki. Krok trzeci jest takim ćwiczeniem prostym raczej z matematycznego punktu widzenia, jest to kluczowe, ponieważ w tym momencie, jak dzielimy te kwalifikowane podatki z kroku drugiego przez te kwalifikowane dochody z kroku pierwszego, dojdziemy do pewnej efektywnej stawki podatkowej, znowu dla całej jurysdykcji, nie dla danego podmiotu, tylko dla całej jurysdykcji polskiej. I to jest kluczowy moment, ponieważ, tak jak wstępnie powiedziałem, ten nowy globalny podatek wyrównawczy przewiduje, aby w danej jurysdykcji wszystkie podmioty danej grupy skonsolidowanej płaciły przynajmniej piętnaście procent efektywnie, tak? Czyli nie nominalnie, tylko efektywnie. I w związku z tym, jeśli w tym kroku trzecim dojdziemy do wyniku, że jesteśmy powyżej tej efektywnej stawki piętnaście procent, jesteśmy w takim obszarze pod tym względem raczej lepszym, ponieważ prawdopodobnie w tej jurysdykcji grupa nie musi płacić tego dodatkowego podatku wyrównawczego. Natomiast też nie jesteśmy całkowicie w takim wymarzonym miejscu, ponieważ dalej pomimo braku płatności podatku mogą ciążyć na tej grupie dalej pewne obowiązku, obowiązki compliance'owe, zarówno względem grupy, żeby grupa mogła pewne rzeczy wyliczyć, ale też obowiązki raportowania wobec lokalnego urzędu skarbowego. W kroku czwartym um, liczymy um, indywidualną stawkę podatku. To jest znowu raczej mało ambitne, czyli porównujemy w sumie stawkę minimalną piętnaście procent do tego E T R-u, czyli do tej efektywnej stawki z kroku trzeciego i wtedy jak mamy powyżej piętnastu procent, to w sumie kończy się już nasza podróż na tym kroku trzecim. Jak jesteśmy poniżej, niestety trzeba przejść dalej. I zakładając, że jesteśmy gdzieś poniżej piętnastu procent, wyjdzie tutaj na tej kalkulacji dodatnia kwota. Załóżmy, że mam na przykład E T R trzy procent, e, przepraszam, dwanaście procent, to piętnaście procent minus dwanaście punktów procentowych mamy trzy procent indywidualnej stawki podatku, e, która będzie istotna w dalszej kolejności.
Więc tutaj jest jeszcze pytanie, czy ten przykład dotyczy spółki matki, która ma siedzibę w Polsce. Jaka jest tutaj, jaka jest sytuacja, jeśli w Polsce, w Polsce jest tylko córka, a we Francji jest na przykład matka. W takiej sytuacji to, co teraz wszystko pokazujemy, robi co do zasady spółka, jakby, czyli ta jednostka dominująca najwyższego szczebla, żeby ustalić w wszystkich jurysdykcjach, w których ta grupa jest obecna, ten, tę efektywną stawkę podatkową. Natomiast również lokalnie może być taka potrzeba, żeby liczyć ten podatek z uwagi na to, że mamy zarówno globalną część tego podatku wyrównawczego, która jest odgórnie płacona przez tę jednostkę dominującą najwyższego szczebla, natomiast też zgodnie z inicjatywą, inicjatywą O E C D i z dyrektywą unijną też nasze polskie przepisy lokalne przewidują tak zwany krajowy podatek wyrównawczy, czyli taka możliwość, żeby tu lokalnie, możliwość, no taki obowiązek wręcz, więc to nie jest do końca coś, gdzie mamy wybór, tylko żeby zapłacić w Polsce za całą jakby polską grupę i ta, ten podatek, który jest w Polsce uiszczany, jest potem zaliczony na poczet tego globalnego obowiązku, więc co do zasady nawet nie można powiedzieć, że w sytuacji, gdzie mamy w Polsce na przykład tylko spółkę córkę, że wtedy nas ta kalkulacja nie dotyczy, bo również e, mogąc tutaj zapłacić lokalnie, musimy te wyliczenia dla całej grupy zrobić, przepraszam, dla całej polskiej grupy zrobić, tak? Dobrze, widzę, że tutaj tych pytań jest coraz więcej, więc żeby tutaj też zdążyć z główną treścią, to pozwolę sobie wrócić teraz do slajdu i tak jak powiedziałem, wrócimy później do, do naszej, do, do pytań. Po kroku czwartym, gdzie liczyliśmy, liczyliśmy ten, tę efektywną stawkę, jeszcze musimy ustalić podstawę opodatkowania. Ta podstawa opodatkowania jest na tyle prostsza, że ona bazuje w mocnym stopniu na tym kwalifikowanym dochodzie, który liczyliśmy w kroku pierwszym. Natomiast tu jeszcze nałożymy pewne korekty, pewne kwoty, które zmniejszają nam ten, tę podstawę opodatkowania i to te kwoty zmniejszające są w oparciu o tak zwany substrat majątkowo-osobowy, czyli ludzkim językiem im więcej mamy pracowników i podobne tutaj osoby, które pracują na rzecz grupy, tym mniejszy będzie, tym mniejsza będzie nasza podstawa opodatkowania i tak samo jeśli mamy dużo rzeczowych aktywów trwałych w Polsce, to wtedy również obniża się jeszcze ta podstawa opodatkowania o ten substrat, czyli można sobie pamiętać, że im większy jest substrat w danej jurysdykcji, tym mniej koniec końców będziemy płacić, natomiast będziemy raczej płacić, bo zawsze jest to tylko procent tych wartości rzeczowych aktywów trwałych oraz tych tak zwanych kwalifikowanych kosztów płac. Co to jest? Znowu muszę Państwa poprosić o chwilę cierpliwości. W ramach kroku pięć A wrócimy do tego. I jeszcze kończąc tutaj tę, ten pierwszy slajd ogólny, um, ustaliliśmy sobie teraz podstawę opodatkowania i teraz już dojdzie do tego kluczowego momentu.